Nie, proszę Państwa.
Pan senator Sepioł, proszę o spokój.
Jesteśmy chyba wszyscy zgodni co do tego,
Chwileczkę. Pan senator Sepioł.
że kontrola państwowa jest jednym z filarów funkcjonowania państwa. Podejmuję dziś bardzo ważną decyzję, a debata na ten temat zaczyna tracić powagę. I tą minutę, którą mam, chciałbym tylko wykorzystać do oświadczenia, że znajdujemy się jako senatorowie w niezwykłym komforcie, że kandydatem na to stanowisko jest osoba, którą doskonale znamy. I to znamy z najlepszej strony. I padały tutaj nazwiska poprzedników na tej funkcji. Wielu z nich dobrze zapisało się w historii. I myślę, że mamy to przekonanie, że dzisiaj mamy kandydata, który może się wpisać w najlepszą tradycję tej Izby i takiego wykonywania tej funkcji życzymy.
Ja myślę, że pan nie będzie komentował już. Pan senator Wojciechowski? Panie senatorze, czy to nie są już pytania, które były? Proszę, proszę bardzo.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panie Prezesie, wiele złożonych zostało przeze mnie i przez grupy senatorów oświadczeń w sprawie prawidłowości i legalności działań przede wszystkim komisji badającej przyczyny katastrofy smoleńskiej. Ostatnia odpowiedź na wiele pytań nie zawiera wielu istotnych elementów, o które senatorowie pytali. Czy pan prezes zbada, jeżeli senatorowie skierują taki wniosek o kontrolę, czy pan prezes zbada, czy też odpowiedzi w tym zakresie wyczerpują to, co zostało zadane pytania przez senatorów. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania? Pan senator Błaszczyk. Tak, teraz.
Ja nie wiem, pan zakończył? Już koniec, tak? Dobrze, to ja. Pani Marszałek, Panie Prezesie, z jednej strony jestem zadowolony z tej nominacji, bo pochodzimy z jednego miasta, kończyliśmy to samo liceum, razem byliśmy w sejmiku, razem byliśmy też w Senacie, ale teraz takie pytanie, co z Łodzią?
I to jest pytanie, tak? Proszę bardzo. Panie prezesie, proszę w pierwszej kolejności pan senator Wojciechowski, proszę odpowiedzieć.
Pytanie pana senatora Wojciechowskiego jest oczywiście pytaniem podchwytliwym, bo jeżeli mówiłem, że jakakolwiek kontrola, która w jakimkolwiek zakresie mogłaby dotyczyć moich decyzji, by była planowana, to się wyłączę z podejmowania decyzji i oczywiście tak będzie we wszystkich sprawach dotyczących Smoleńska, jeżeli będzie jakakolwiek decyzja, czy robić jakąś kontrolę w tym zakresie, czy nie, publicznie deklaruję, że się wyłączę z podejmowania decyzji. A co do tego, co z Łodzią, to oczywiście kochamy nasze rodzinne miasto i mamy nadzieję, że się będzie rozwijać jako prężna metropolia i za to trzymam kciuki mocno zaciśnięte.
Dziękuję bardzo.